Dziś duży ładunek, jeżeli chodzi o rzeczy, które zrobimy. Co to się wydarzyło na streamku? Bo się wydarzyło sporo. Zrobiłem farmę emeraldów. Tu jest fabryka węgla. Ona mi przerabia węgiel na Eternalisy. O tu. Widzisz? Widzisz? Tu są kurczaki i drakonik. Drakonium. A tu jest Awaken. A tu jest to. To chyba łącznie kosztowało szesnaście milionów W M C. No to osiem jednak. Pomyliłem się. osiem milionów W M C, no ale dużo przyspieszyło, bo patrz. Ten co generuje tak o, bo jak to sprawdzić? O, nie? A jak to przyspieszymy, no to już calutkie zawalone, nie? Dziś chcę zrobić to. Neutronium Nugget. To będzie potrzebne, a żeby to zrobić, to to nie będzie takie prędkie, ale to możemy prędko zrobić. Dobrze, więc zaczniemy sobie od pana Drakonika, który to jest pierwszy tier. Ten. Dobra, myślę, że tu zrobimy lekki przemeblowanie lekki, bo tu umieścimy nasz, tymczasowo, umieścimy nasz crafting z Drakonika, nie wiem jak on się tam dokładnie nazywał. Fusion crafting, pyk, nic trudnego, taki ziomek. dziesięć? Dobra, zobaczmy ile na przykład tu potrzeba. Tu potrzeba osiem, tu potrzeba dziesięć. Okej, ale jaki to jest tier? Mm, Wyvern, tier basic, tier wyvern. Ten koleżka. Czekaj, może pierw zrobimy to. Nawet nie wiem, czy ja mam tego głupka. Skąd to pozyskać? Stąd można. Pulverizer. No i sobie przyspieszymy, żeby nie czekać. Dobra, kolega pozyskany. Pyk. No i mamy tablet. Fusion crafting. Crafting setup. Ok. Jeden blok od kora. Czyli coś takiego. Oj, jak wykonać na przykład tego? Raz, dwa, trzy, cztery. Wyvern core, Draconium block do zrobienia. Okej, nie mamy Wyvern cora. Potrzebujemy takich dziesięć. No i tak. Co ty tam robisz? Dobrze, funkcjonuje kolega, odejdę, bo to głośne. Oj. No i co? Chyba się widzimy, jak zrobię już dziesięć tych widerów, bo... Dobra, dwa ostatnie. Zobacz. Oj. Zrobiłem ich czternaście ostatecznie. Powiększyłem to, aby dostawać, no, żeby szybciej było. Dobra, mamy czternaście tych, tu mamy trochę tego i dziesięć takich. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, raz, dwa, trzy. Jeden taki, dwa takie, jeden taki, cztery takie. Jak dobrze myślę, To mogę teraz to powkładać tak fajnie. dwa, trzy, cztery. Tego kolegę będziemy używać do craftowania. Okej. Wszystko działa. Start. Nie ma prądu. Dobra, zróbmy dziesięć tych flux pointów. pięć, sześć, dziesięć. I jeszcze flux. Ten po to, ten konfigurator, że no powinno się klikać tak po prostu. O! Trzeba skopiować. A nie było tak na Sky Odyseju. I teraz start. Czekaj, to nie przyspieszy, to przyspieszę. Okej. No i tak musimy zrobić z każdym. O i dopiero teraz mogę przyspieszyć. To nie? O. Ale my w tym czasie musimy zrobić coś takiego jak Empowerer. Ten ziomeczek. Bo co mi z tego craftingu, jak nie będę miał tych proszków? Dobra, potrzebujemy redstone'a krystal, czyli tak, redstone. Dziękuję. Takie coś. Dobra, więcej redstone'a, krystal. O Jezu, jeszcze tego black quartza nie mamy. Coś ich musi być. A, dobra, możemy ten, możemy to spalić. Basic coil. No ile takich chcemy? Zrobię dwadzieścia. Teraz potrzebujemy złotych. Taki kryształ, blok kwarcu, jasne. Oraz taki blok kwarcu. I taki blok kwarcu. Dobra, zobaczmy. Można wrzucić i potrzebujemy pięć takich. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jednego sobie odkładamy tu, będzie używany do craftingu. Potrzebujemy takiego. Teraz double battery. Op. I teraz. I double battery. I fajno. I tam miejsce. Nie wiem, czy musi być dwa, ale chyba tak. No i zaś trzeba potrzeba z- <laughs> flux pointy, flux bloki. Tak, pyk, pyk, pyk. I to coś. To, to, to. Węgiel, redstone, redstone. Takie coś. Takie coś. Oraz takie coś. Raz, op, pyk, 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 pyk i pyk. Coś się dzieje, ale okej, mogę przyspieszyć. czterdzieści na razie. Sztabeczka oraz redstone. cztery. Możemy przyspieszyć. I ostatni crafting. Śmieszny diament.
Cztery węgla. I znów możemy przyspieszyć. No i gotowe. Mamy te Covalent Dusty. Jak mamy je, to możemy zrobić Alchemical Chest. Cztery będą potrzebne do, do tego i taki Energy Condensor. Energy Condensor, czyli pięć Alchemical Chestów. No i możemy sobie wykonać czarnej stali brakło. Tak, to jest taka duża skrzynia po prostu. Chcemy to, chcemy to i chcemy to. Oj, szybko się kończy. Dobra, to niech ten sobie pracuje swoim tempem. Dobrze, i to już oficjalnie będzie nasz crafting fuzyjny, tak? No tak. Kurczaku, poszedł. No i piękny crafting fuzyjny. Co to znaczy? To znaczy, że możemy zrobić kolektora. Tak, czarna materia. No to właśnie po to było robione to. Dobra, wskakuj tam do systemu. Dobra, zróbmy ile się da. Red matter, ile jej tam było trzeba? Cztery na sztukę. Dwa crystal chesty i dwa dirt chesty. No po co mi dwa? Zaraz zobaczysz. Raz, dwa, raz i dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, raz, raz i start. Teraz zobaczysz, coś się będzie działo. Już nie będziemy musieli craftować nic. Znaczy będziemy musieli. Ale nie tak, yy, na przykład nie będziemy musieli tej czarnej materii craftować trzysta razy. Dobra, mamy dwa takie. Jeden oczywiście idzie tam. No ale dobra, postawmy to tu. No i chcemy więcej takich energy kondensorów. Nie da się. Czemu nie da się sklonować skrzyni w skrzyni? Nie wiem. No to dopiero będziemy mogli klonować w stole transmutacyjnym. W porządku. No i bierzemy stąd, wrzucamy to tu. No i proszę. Jest black matter, dark matter znaczy... E? O! Tu się zagubił maluszek, dobra. Wszystko się zgadza. Czy mamy Nether Stary? Tak. I Dragon Egg. Mój Dragon Egg jest tutaj, bo to też na live wykonałem. Zrobiliśmy coś takiego. Jak to teraz podnieść? Dawaj pochodnie. Jest moje jajo. Tak, na pewno potrzebujemy jaja. Cztery jaja idą tu, będą do craftinga i piąte jajo wraca na Eggmilla. Bo to jest potrzebne, żeby te chłopaki generowały prąd, bo tu mają upgrade'y, nie? Tam grid powera trzeba jak najwięcej. I to nam generuje grid powera. Dobra, lecimy dalej. Nether, Nether. Nether Sran. Pyk. O, daj mi to. To ma M C, dobra, to aż tak nie trzeba tych. Dobra, trochę sobie tu przeniesiemy Eternalisów.
Dobra, dzięki. Dawaj mi to. Tak, kompreset. Aha. Potrzebujemy od cholery crafting table. Mamy osiem, mamy dziewięć i mamy ekstremalny craftor. Gdzie go dać? No chyba tu. Honorowa. Dobra. Pierwsza rzecz, więc teraz Neutron Star Collector, tak? Czekaj, to trzeba kliknąć. O, jest. No i ten neutron coś tam. On chyba działa, nie? Ja. Da się go przyspieszyć? No chyba go przyspieszam. Nie wiem, czy nie będę czasem więcej ich potrzebował. <gasps> To ma M C. Dobra, po co ja to robiłem? Proszę. Proszę. To jednak tyle nie potrzebuję. Myślałem, że to M C nie ma. Dobra, a jak wykonać? Dobra. Nie wiem ile. czternaście. Tego kolegi mam już praktycznie wszystko poza dwoma tymi i dwoma tymi. Trzeba zrobić po jednym w zasadzie. Okej, jak wykonać taki antymater? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa. Ja, a pieca mam tu dać. Okej, okej. Startuj. Będziemy mieć pierwszy energii coś tam. Okej. No i teraz tylko tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i gotowe. Tu potrzebujemy raz, dwa materii czarnej. To daj tu. To daj tu. Jeden na zapas. Pyk. Wchodzi ten. Dobra. Tu już zostawimy kolejne. Cztery. I trzy. Tego też to oczywiście sklonujemy. Będziemy mieć już, będziemy mieć już wszystko. O pieprzę. No i tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I biały. One generują M C jakoś pasywnie. Nie wiem dokładnie jak. Będziemy się tym zaraz interesować. Raz, dwa i raz. Te zostają dwa. Będziemy je zapisywać w systemie zaraz. Te dwa idą na quest, a ten zostaje. Czy to już jest wszystko? Tak. Będziemy to robić. Tu jest jakaś skrzynka. Dobra, te wrzucę i te wyjmę. I pokaż mi to. Teraz trafić. Jest. Mamy oficjalny stół. No i teraz wrzucimy to. Dobra, to teraz daj to. Siup. Teraz daj to.
E? Tu nie mam C. No to jedzie sobie gdzieś tu stać. Na przykład tu. No i co z tym? Chyba rozdupcamy. To możemy oczywiście wrzucić tam. Mamy tak. dziesięć milionów. To pobieramy. Mamy czterysta cztery tysiące emeraldów. Leży sobie na ziemi, ale zaraz to tam przetransportujemy. I tak. Siup. Też można, to też można. Gdzie ja to wrzuciłem? Dobra, na szczęście mogę zrobić tak. Siup. Diamentów też. No, ale hop, już mamy siedem tyś-, siedemdziesiąt osiem tysięcy. Takich ciekawszych rze-, rzeczy. To jeszcze to mogę zapisać. Pyk. Pyk. To też mogę wyciągnąć. Dupcyć. Rozdupcamy. Ło, na Boga. Czy mogę użyć do generowania tych? No mogę. Teoretycznie. No tak szybko się przepala. A do generowania M C będzie ten bandyta. Ten bandyta tak leci. Inaczej to zrobimy. Popatrz. Weźmiemy tego naszego skrzynia i coś, co ma najwięcej M C w naszym możliwym świecie. No na przykład to. Oficjalne rozdupcenie. Tu trzeba ustawić to. O. I to stąd wyjąć te. Stąd wyjąć emeralduchy. I teraz mamy w mniejszym bloku, nie? Dobra, pa. Mamy pięć. No tak chwilę. sześć. Aha. A, to te rury. No jest kłopot rurowy. Function upgrade. Dobra, jaki to jest mod? Ender I O. Upgrade. Taki upgrade z strzałką. Ale nie mamy tego. Jak to zrobić? Production smelter. Stal? Nie no, brachu. Dobra, iron, koal i silikon. Silikon, węgiel, ten. Dobra, co mogę do M C? To wrzucam do M C, no. Och, to mogę sobie wszystko pozapisywać. To se zapiszę, to se zapiszę. O, nawet ma M C. A to ciekawostka. To też. Dobra, zapisane co mogę. O, marchew, patera. Tak, o. Extreme crafting to jest zrobione. O, możemy zrobić Neutron Star y, ingot. Pyk.
Pyk. Pyk i pyk. Kolejny questior. Tu mamy neutronium kompresor. To po, powoli. Już będziemy mogli robić singularity. I jeszcze to. I to. Tu. Dobra. Ale co dalej? No chyba questy sobie odbiorę. Coś ciekawego? I tak, jak już mamy możliwość wykonania zbroi z drakonika, to czemu jej nie zrobić? Dobra, no to chyba nie jest takie trudne. A taką czerwoną? Tier drakonik. No to czerwone jeszcze nie zrobimy, ale taką. Czekaj, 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 czekaj. Trochę szajsu już jest. No. No i teraz tutaj ekstrakt speed, pyk. No i nadąża. To jest robota. Nether stary zapisany? No właśnie. Czy tego bobka trzeba zrobić? No to dawaj to. Dawaj to. Zapisuj. Dobra. A czekaj, czekaj, czekaj. Czy jest taki stół transmutacyjny? To jest ten. Uj. Oj. Ten kolega chyba pozwala w nim craftować. To jest taki game changer, tak zwany. Trochę takich. No i trochę takich. No i tak. Mamy to? Mamy. Mamy. Tylko ja mam diamentowy s-, aha, spodni już nie mam. I butków też. Dobra. Diament. Pyk. Pyk. Pyk i pyk. No i poproszę buty i spodnie. Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra, zapisane. I zobaczmy. Łopanie. Set z drakonika broken. Jeszcze jaki ładny? Patrz. Fajny. Oczy się bugują. Dobra, no te możemy spalić. Dobra, mogę to zrobić do maksa. To ma M C, dobra. Może jak łatwo. Każdy jeden ma M C. Wszystkie mają M C. Dobra. Rachu. To nie ma teraz problemu. Siup. Jak łatwo. No to co? Wszystko robimy. Pyk. Kolejny tier. Kolejny tier. Kolejny tier. Pyk. Jakby miało być potrzebne. I pyk, pyk. Też jakby miało być potrzebne. Zapisane. Dobra. Mamy wszystko z tej zakładki. Crafting seedy oraz piece. Dzięki. Tak. Czerwony. Rocurny.
Czego mi brakuje? Takich bloków jest. Dobra. Ultimate furnace. Okej. Teraz trzeba te całe nasiona. Dobra, poka ten piesek pali. O. Co, al? Co taki pies może spalić? Dyna. Zobaczmy. No całkiem. trzy, cztery, pięć, sześć. Mamy całą zakładkę? A jeszcze tego. No czego ci brakuje? Prospy. Nie ma. O, odwaliłem syf. Oby były tu. Kurde. A tak bym całą zakładkę zrobił. A czekaj, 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 czekaj. R. Drakonik. No przecież jeszcze jest miecz i jest przecież łuk. Łuk wywerny. Mecz wywerny. To chcemy taki kill off. Taki multitool by się przydał. Jak to się robi? No nic trudnego. Potrzebujemy tylko takie rzeczy oraz takie rzeczy. Pyk, łuk, pyk, aha. I pyk, miecz. siedem, piętnaście. No i to są jeszcze upgrade'y. Arrow speed, arrow damage, draw arrow. Proszę. Można to ulepszyć. Także to będzie chore. Jak to bije? Chyba git. Jakiś tester by się przydał. Patrz, jaka pszczoła ładna w ogóle. O. Nie masz takiej.